Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Piąteczek, tu psina, a tu maszyna. Przyjdzie mi ją ograć. Mam nadzieję, że dzisiaj muszę ją trochę wyczyścić. Bydle, jakie bydle. Przy cieniu szyby, nie wiem, czy widać. Są przyciemnione. Teraz to auto inaczej się prezentuje. Sika la fu. Uju! Drzwi! Uju! Siostra! Patrzcie, puściła mnie siostra.
Przez próg specjalnie.
Tak, jak, jak gejaski.
Już dla ciebie.
Tu się synek onanizuje. Eee, no a co, ja przyjechał tu, bo Sebix będzie mnie badał. Znaczy to nie ma co z głową, wiadomo, ale reszta czemu nie. Jest i palciok. Także no co, szykuje się plan lekko naprawczy, no i siłowy. Jadymy duś, cisnemy, cisnemy. Patrzcie, miałem wam zaprezentować maszynę. Maszyna za krat. Dobrze, co? Tak, ogrywam, ogrywam ją troszkę ze środka, no. Kto widział Tomeczka zabetonowanego, to wie, zna to auto doskonale, bo to odkupiłem je od niego. Jakieś tam D S G, Sportline ogólnie wersja, także dwa zero dieselek. Z zewnątrz, naprawdę auto przefenomenalne dla mnie. Już Tomeczkowi gadałem wcześniej, wcześniej, że jak przyjdzie mu sprzedawać auto, no to ja jestem na nie chętny, gotowy. Miałem ogólnie już tego Passata, zrobiłem go fest konkretnie, przeszło prawie osiem koła włożyłem w remonty ciulstwa, żeby wszystko porobić na Cito. Jedź, niepełnosprawnie kobieto, jedź. No i włożyłem troszkę w niego i z racji tego, że no blisko teraz na kopalni Halemba pracuję, także no stwierdziłem, że nie ma sensu tam się pchać w jakieś lepsze auta. No ale taka okazja się przytrafiła i stwierdziłem, no, że trzeba skorzystać. No i co? No i jeżdżę sobie tą Skodinią już chyba, o, przeszło pół roku. Co można robić o szóstej trzydzieści w niedzielę? A no właśnie, myć maszynę.
Kapie mi z rana. Ze Skodini, das ist meine Maschinen. Buciako. No drze to zola, drze to zola. Dobra, dobra, bo się już tak zabierałem. No tak wygląda wy, poodkurzany, wyczyszczony mój środeczek. Bajtle. Miejsca mają sporo. Tak się prezentuje moja bestia. A druga bestia jest tu, a trzecia u mnie w robocie. <laughs>